Siemka wszystkim. Ciepło, strasznie ciepło. trzydzieści dwa stopnie. Dolny Śląsk, Zagórze Śląskie albo Zapora w Lubachowie, tak mówią?
Ale tak mówi, tak, nie, w Zagórzu Śląskim.
W Zagórzu Śląskim, no to Zagórze Śląskie. Oczywiście Marcin M B jest. Zapraszam na kanał. I jeszcze wam powiem, nigdy nie byłem od dołu tutaj, na tym oto obiekcie, co widzicie w oddali. Akurat jest fajny zrzut wody. Teraz wam powiem parę słów podstawowych. Zapora wybudowana, bo potem będzie hałas pewno. Zapora wybudowano w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku, a wysokość czterdzieści cztery metry. A za zaporą Jezioro Bystrzyckie. Nieraz pokazywałem filmiki, zdjęcia. A jeżdżąc tyle lat na Dolny Śląsk, na Rizę, teraz my podjechali. No tak to jest, widzicie, że jeżdżę na ten Dolny Śląsk, zawsze się albo chodzi w takie miejsca mało dostępne, tajemnicze. No a to jest takie turystyczne, bym powiedział. Turystyczne, ogólnodostępne. Także zapraszam, znaczy inaczej, ja pokazuję, a zapraszam wszystkich pod zaporę w Zagórzu Śląskim. Czekajcie, ja wam teraz tutaj, a idziemy tam dalej, co? Idziemy tam na ten mostek.
Mamy ponad dwieście coś trzydzieści czy czterdzieści metrów u góry, ale to jest mało ważne w tym momencie. W tym momencie to my patrzymy na zrzut wody. Chodźcie. Idziemy. Idziemy. Nie pauzuję, nie robię przerwy. Tu oczywiście zakaz połowu ryb jest. Informacja dla wędkarzy. Idziemy dalej, ale czas. Ło. Ładnie, aż czuć się krople tutaj jak lecą. Krople czuć wody, nie? Jak niesie z tym, no. Idziemy najpierw tutaj. To jest taki mostek. O! O kurczę, normalnie deszcz leci. Zarypiaszczo, nie? O, normalnie chłodzenie, super. Ale jazda. Patrz. Specjalnie dla ludzi. Rzeka. No i z drugiej strony. Albo przejdziemy tutaj może. Z tej strony, a później tam przejdziemy. Widzicie? Fajny mostek, wybetonowany, zadbane. O. Idziemy tutaj. O!
Idziemy z drugiej strony obejrzeć. Ale czy ja tu stanę, wam pokazać? Nie spaść, ciężko będzie. Ciężko tu tak nie idzie wejść na te murki. Czekajcie, może tutaj. O, tu może, o. O! Zarypiaszczo. Ach, tu z boku spróbujemy dograć. Aż normalnie takie malutkie kropelki wody roznoszą wiatr. Się wieje trochę. Już takie schłodzenie to robi. Tutaj wam dogrą z boku.
Może kiedyś w przyszłości, jak będę w Zagórzu, to, to nagram filmik z góry znowu. Ale dzisiaj jesteśmy na dole. Także dzisiaj my trafili na zrzut wody praktycznie. A ledwo co leciało ciurkiem zawsze, nie podobno Marcin, ledwo co ta woda leciała, mówię. Dzisiaj to jest zrzut wody normalnie, można powiedzieć. A to tych jest, widać więcej tych takich e, śluz. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, fajnie. I zaś coś ciekawego my pokazali. No i zaś zapraszamy w te ciekawe miejsce. Zapora w Zagórzu Śląskim. Można zwiedzić od góry i można zwiedzić od dołu, tak jak my dzisiaj. Od góry zobaczycie Jezioro Bystrzyckie i fajny widok na góry. Pozdrawiamy z tego miejsca. Trzymajcie się zdrowo. My lecimy dalej z Marcinem. Siemka i do zaś.